Wiosenne hity kosmetyczne, które musisz znać, od razu przechodzę do tematu, dlaczego poproszę Cię o wielkie czerwone serce w komentarzu, żebym wiedziała, że tu ze mną jesteś. Mam dla Ciebie ogrom nie tylko hitów, ale przede wszystkim nowości. Nadeszła wiosna i co tu dużo mówić, u wielu z nas ta pielęgnacja i zresztą słusznie się zmienia i na przykład pierwszą taką rzeczą, to już od razu przechodzę do tematu, jest to, że jednak większość z nas, nie wszyscy, ale większość z nas odstawia retinol. I tutaj takie stałe pytanie od Ciebie, od moich widzów, to jest: Justyna, odstawiam ten retinol, co polecasz? Co polecasz? I tutaj niedawno na kanale pojawił się film pod tytułem Najlepsze kosmetyki z bakuchiolem i taką alternatywą, bo nie powiem, że to jest to samo, retinolu można powiedzieć, że jest bakuchiol. I ja tutaj już dosyć dawno temu otrzymałam w paczce PR-owej serum od firmy Slavia z bakuchiolem. I tutaj zwrócę Twoją uwagę na to, że no, mamy mnóstwo tych kosmetyków z bakuchiolem na polskim rynku, jednak zauważyłam, to jest taka moja personalna obserwacja, że kosmetyki takie, no powiedzmy tańsze cenowo, tam zazwyczaj producent nie podaje stężenia tego bakuchiolu, a jednak pamiętajmy, że stężenia, no to jest klucz. Tutaj mamy tego bakuchiolu w stężeniu 1%. Bakuchiol, dla przypomnienia, bakuchiol przyspiesza cykl odnowy komórkowej, dzięki czemu skóra staje się jędrna, bardziej elastyczna, gładka. Mamy tutaj również właściwości wspomagające walkę z przebarwieniami, ale nie tylko, ponieważ mamy tutaj również właściwości regulujące wydzielanie się sebum, dlatego również cera trądzikowa, cera problematyczna na tym skorzysta. A skoro już mowa o cerze trądzikowej, to tutaj firma Slavia, którą na pewno rozpoznajesz po tych ich drewnianych wykończeniach, czy to przy kremach, czy to przy właśnie serach, pomyślała nieco ponad, że tak powiem, przeciętną, dużo ponad przeciętną i dodali olej konopny. Olej konopny, czyli oczywiście regulacja wydzielania się sebum i takie właściwości odżywcze, kojące. Także ja jako posiadaczka cery tłustej po olej konopny sięgam w takim sensie, że już nie jedno serum pojawiło się, nie jeden kosmetyk już pojawił się u mnie tutaj na kanale, gdzie ja o tym oleju konopnym wspominałam i między innymi jest to właśnie tutaj to serum z bakuchiolem, także bardzo przemyślana formuła, brawo firma Slavia, a do tego wszystkiego mamy tutaj olej z opuncji figowej, o którym też również na kanale był osobny film, ponieważ mamy tutaj do czynienia z ujędrnieniem, uelastycznieniem skóry, odżywieniem, a do tego wszystkiego, jeżeli chodzi tutaj o olej z opuncji figowej, to jego w ogóle produkcja, ja kiedyś ten proces też w tym filmie opisywałam, to jest niezmiernie kosztowny proces, dlatego tutaj płacimy przede wszystkim za skład. Że przy tym serum skorzysta z niego nie tylko cera trądzikowa, ale odważyłabym się powiedzieć, że Każda jest to serum olejowe, także tutaj oczywiście sugeruję stosowanie na noc. A skoro już mowa o odstawieniu tego retinolu, czyli innymi słowy, jeżeli w naszej pielęgnacji nie pojawia się retinol, czyli retinol, przypominam, że on ma takie właściwości dogłębnie złuszczające, no to wypadałoby również powrócić do tego złuszczania skóry. I ja tutaj, to też już był osobny film na temat peelingów. Jeżeli chodzi o peelingi, ja osobiście, personalnie, prywatnie nie polecam peelingów mechanicznych, jedynie enzymatyczne. Tak jest. I takim właśnie peelingiem enzymatycznym mam tutaj peeling od firmy również Slavia, który również do mnie dotarł w tej paczce, o którym również już mówiłam, ale muszę się powtórzyć. I co my tutaj mamy w składzie? Przede wszystkim tutaj mamy bioferment z dyni, który właśnie ma takie dogłębnie złuszczające właściwości. Dodatkowo, uwaga, cera tłusta, problematyczna. Mamy tutaj niacynamid, czyli oczywiście ukojenie, działanie antybakteryjne, uspokojenie tych stanów zapalnych, jeżeli się pojawiają. Mamy tutaj również wierzbę purpurową, a także bisabolol, ale również dogłębnie nawilżający skwalan. Dodatkowo mamy tutaj jeszcze sok z melisy, który wykazuje takie działanie antybakteryjne, przeciwzapalne, czyli taki składnik, który jeszcze wspomoże działanie tego niacynamidu. W naszej pielęgnacji wiosennej mamy już bakuchiol, mamy peeling enzymatyczny, co dalej? I tutaj przychodzę do Ciebie z totalną nowością na polskim rynku. Jest to produkt, który moim zdaniem no jeszcze żadna firma nie stworzyła takiego produktu, dlatego teraz sobie o nim powiemy. To tonik z firmy Veoli Botanica w takiej tutaj szklanej, ciężkiej butelce i chwała za to, o nazwie Build Me Up, ale to nie jest taki zwykły tonik. Przede wszystkim ta formuła jest tutaj oparta na zbawiennych fermentach, czyli takie wygładzenie, dogłębne nawilżenie, odżywienie tej skóry, ale to nie wszystko. Przede wszystkim mamy tutaj kompleks trzech ceramidów. Ceramidy, czyli oczywiście wzmocnienie bariery hydrolipidowej, w szczególności jeżeli stosowałaś bądź stosujesz retinol, o tą barierę jednocześnie trzeba dbać, ponieważ bardzo łatwo sobie tą barierę, innymi słowy mówiąc, uszkodzić, co prowadzi nie tylko do takiego uczucia ściągnięcia skóry, do takiego uczucia przesuszenia, ale w wielu przypadkach oczywiście skóra tłusta, problematyczna, prowadzi to do wyprysków. Także tutaj to, ale oczywiście jeszcze uszkodzenie bariery hydrolipidowej sprawia, że ta skóra nasza zaczyna się przedwcześnie starzeć. Także ten tonik ma kompleks trzech ceramidów, a ceramidy, innymi słowy, uzupełnienie również lipidów, które gdzieś tam ich ilość spada wraz z wiekiem. Innymi słowy możemy tutaj mówić o takim uzupełnieniu ubytków w cemencie komórkowym skóry. Co my jeszcze mamy w tym składzie? Mamy tutaj jeszcze betainę, która silnie nawilża. Mamy skwalan o właściwościach dogłębnie nawilżających. Do tego wszystkiego Mamy kwas hialuronowy, który wspomaga ten efekt nawilżenia, ale uwaga, posiadaczki, posiadacze skóry problematycznej, tłustej, mamy tutaj również słynny ekstrakt z wąkroty azjatyckiej, który oczywiście koi, łagodzi podrażnienia. I uwaga, tutaj enzymy z dyni otrzymywane w procesie fermentacji, o którym już wspomniałam, sprawiają, że ten kosmetyk jest w stanie dotrzeć w głębsze warstwy naszej skóry. Także tutaj serdecznie polecam ten tonik. Uważam, że żadna inna firma, przynajmniej tak to wynika z moich obserwacji, nie stworzyła jeszcze takiego kosmetyku. Dla kogo jest ten tonik? Według mnie dla każdego typu skóry, w tym ultra wrażliwej, skłonnej do podrażnień. Czego możemy się spodziewać? Oprócz takiej głębokiej regeneracji mamy tutaj również efekt dogłębnego nawilżenia, odżywienia skóry, ale również działanie anti-aging, ujędrnienie, uelastycznienie. Kolejnym produktem, o którym chciałabym pomówić, jest to również produkt, który otrzymałam w paczce od Veoli Botanica. Jest to serum pod oczy, ale niech Cię nazwa nie zmyli, ponieważ jest to takie serum pod oczy, tak jak ja zawsze mówię, że serum należałoby zamknąć kremem i tak dalej, i tak dalej. Tutaj mamy do czynienia z 20 Seconds Magic Eye Treatment. Jest to serum pod oczy, które jest w tak lekkiej konsystencji, a zarazem ono jest tak pomiędzy emulsją a serum, że ja tutaj nawet po nałożeniu tego serum nie nakładam już, nie zamykam tego kremem pod oczy, ale przechodzę od razu do rzeczy, bo to nie jest takie zwykłe serum, że ma tylko kilka ekstraktów i efekt wygładzenia i tyle, absolutnie nie. Oni tutaj stworzyli formułę, która wbiła mnie w fotel, krótko mówiąc, dlatego że tutaj mamy oczywiście to, co ja, że tak powiem, od takiego serum pod oczy wymagam, to przede wszystkim kofeina. Tutaj mamy ją w stężeniu 0,4% i ta kofeina oczywiście stymuluje mikrokrążenie, dzięki czemu pozbywamy się worków i cieni pod oczami, ale ona tutaj nie występuje sama sobie, tylko w połączeniu oczywiście z peptydami, czyli ujędrnienie, uelastycznienie naszej najcieńszej skóry na całym ciele, bo przypominam, że skóra pod oczami tutaj jest tak cieniutka i charakteryzuje ją oczywiście brak tkanki podskórnej, tak jest, dlatego tutaj o tą skórę pod oczami to nie jest jakiś wymysł, ale trzeba dbać, dbać i jeszcze raz dbać. Dodatkowo mamy tutaj jeszcze awokado, mamy olejek z jojoba, czyli taki efekt wygładzenia. Jest to kolejna formuła od Veoli Botanica oparta na zbawiennym fermencie, dogłębne nawilżenie, odżywienie skóry, ale tutaj nie tutaj ferment z czarnej herbaty w stężeniu 3%, w stężeniu 0,2% mamy tutaj potrójny kwas hialuronowy i również oni tutaj mają taki swój patent kompleks Beautifeye w stężeniu bodajże, tutaj sobie aż zerknę, 3%, żeby się nie pomylić i to właśnie sprawia, że ten kosmetyk, tutaj te składniki aktywne zawarte w tym serum pod oczy są w stanie dotrzeć w głębsze warstwy skóry. Jest to moje odkrycie, powiedziałabym, już bym się odważyła powiedzieć roku 2023, ponieważ jest to kosmetyk, który jest inny od pozostałych kosmetyków pod oczy, które tutaj, jeżeli chodzi o sera, pokazywałam Ci do tej pory na kanale. Jest to niezmiernie miłe zaskoczenie, nie tylko składowo, ale również sprawdza się on w praktyce. Czego możesz się spodziewać? Efekt takiego rozświetlenia skóry pod oczami. Oczywiście tutaj, jeżeli mamy do czynienia z obrzękami, cieniami pod oczami, o właśnie opuchlizną, czyli innymi słowy, tak jak powiedziałam przed chwilą, obrzęki, jak najbardziej możesz sięgnąć po to serum. Wzmocnienie, odżywienie tej skóry pod oczami i oczywiście ujędrnienie, uelastycznienie. Tutaj z całego serca mogę polecić Ci to serum i po raz kolejny zaznaczę, że tutaj nie płacimy za opakowanie, tylko za skład, a ten skład, powiem tak, wbija w fotel. I tutaj na tym zakończę, przejdę do kolejnego kosmetyku, a skoro już mowa o anti-aging, to muszę tutaj zwrócić się w kierunku tego, że podstawą anti-aging jest oczywiście całoroczna ochrona przeciwsłoneczna. Często na konsultacjach kosmetycznych, swoją drogą link do konsultacji kosmetycznych znajdziesz w opisie pod filmem, spotykam się z takim twierdzeniem. Justyna, ja mam wyjście, mam małą torebkę, bądź jestem na wakacjach i ja, ponieważ sięgam po duży SPF, nie jestem w stanie go do tej torebki wepchnąć, więc jak ja mam reaplikować? O kochana, ja znajdę rozwiązanie i trik na wszystko, tym razem za 6 polskich złotych. I tutaj ja na półce w Rossmannie znalazłam miniaturowy Sun Ozon, czyli takie to jest na tej takiej półce kosmetyki do podróży, żeby zmieściło Ci się 100 ml. Sun Ozon i tutaj ktoś mi powie, zaraz, zaraz, ale to jest SPF 30, to za nisko, za mało i tak dalej. SPF 30, tutaj bez żadnych jakichś kancerogenów, mikroplastików i nie wiadomo czego jeszcze w tym składzie można było się spodziewać. Tutaj ten skład jest jak najbardziej w porządku. SPF 30 jest lepszy niż żaden SPF, bądź jeżeli nie masz możliwości ze względu na rozmiar i nie reaplikujesz tego SPF-u. Dlatego tutaj taki mały trik, nie ma wymówek. Kochana, jeszcze raz sobie zobacz, no 6 zł w Rossmannie do torebki i już oczywiście gotowa do wyjścia. I tutaj zaznaczę, jest to SPF, jakby ktoś pytał, chemiczny. Oczywiście SPF dzielimy na filtry, dzielimy na fizyczne, filtry chemiczne.
I co i jak, ja już tutaj nie będę przedłużać, tłumaczyłam w osobnym nagraniu na kanale Tanie kremy z filtrem. Także tutaj dla Ciebie rozwiązanie mam i nie chcę słyszeć żadnych wymówek. Razem dbamy o Twój anti-aging. Kolejna rzecz jest taka, że kiedy przychodzi taka pora ciepła, letnia, często lubimy sobie, bądź nawet nie zdajemy sobie sprawy, że można byłoby tak zrobić, a jest to fajna opcja, zamienić podkład na krem BB. I ja tutaj taka szybka anegdotka z Dubaju, jeżeli oglądasz mnie na Instagramie, to na pewno widziałaś story, jeżeli nie, to tutaj się dowiesz. Mam tutaj akurat z AA, tak się składa podkład i ja go stosowałam w Dubaju, czyli oczywiście upał, tak, przy mojej skórze tłustej, problematycznej i rzeczywiście po zdjęciu tego podkładu, no ta skóra, no tam już się pojawiały niedoskonałości, więc szybko mając przy sobie krem BB, mimo tego, że tutaj mamy dimetikonę w tym kremie BB, on nie jest taki 100% naturalny, ale nie przyczepię się do tego absolutnie, nie zamieniłam sobie na ten krem BB i rzeczywiście no zdecydowanie tutaj nie było różnicy w trwałości, a była różnica już przy ściąganiu, oczywiście zmywaniu makijażu po tym kremie BB. Niedoskonałości, jednak jest on w jakimś tam stopniu lżejszy, nie występowały. Zanim sięgniesz po krem BB, ja Cię tu zatrzymam. Ja już przygotowałam dla Ciebie osobne nagranie w temacie kremów BB. To, że mi się ten krem BB akurat sprawdził, wcale nie znaczy, że Tobie się sprawdzi, dlatego uczulam tutaj, zostań ze mną jeszcze, wytrzymaj kilka dni i porozmawiamy sobie na temat kremów BB i tam sobie zdecydujesz, po który krem BB chciałabyś sięgnąć, który będzie dla Ciebie najlepszą alternatywą, dlatego jeszcze wstrzymaj się kilka dni, ja do tego tematu wrócę, słowo tutaj rzekłam. I już ostatnia rzecz, ostatnia, ostatniusia i też tutaj nie będę się rozpowiadać, bo to już będzie temat na osobny film, ale firma BasicLab, tutaj na stories być może również widziałaś na Instagramie, wysłała mi serum. Jest to serum peptydowe, ujędrnienie, uelastycznienie i tutaj takie najsilniejsze według mnie działanie anti-aging. Dlaczego mówię najsilniejsze? Ponieważ tutaj oni stworzyli kosmetyk, który zawiera aż 25% stężenia peptydów. Mamy tutaj peptydy z każdej grupy, nawet z drugiej grupy, oczywiście peptydy miedziowe, elastyczność i wypełnienie serum ujędrniające, tak napisał producent i to się zgadza, ale ja jeszcze jestem w trakcie testów tego serum. Tutaj od razu Cię uprzedzę, że znowu będziesz płacić za skład, nie za butelkę i przy takich stężeniach to nie będzie tanio, natomiast tutaj ja już to sobie zostawię na jakieś tam osobne być może nagranie. Jeżeli jesteś zainteresowana testem tego produktu, daj mi znać, to może i się pokuszę o osobne nagranie, natomiast chciałam Ci dać znać, że taki produkt istnieje, on do mnie trafił w paczce PR-owej i ja jestem takiego zdania, że chyba jeszcze żaden producent, przynajmniej na polskim rynku kosmetycznym, no nie wyszedł z takimi stężeniami, z takim produktem. Także taka ciekawostka, tutaj już więcej nie będę się w to zagłębiać. I Myślę, że to nagranie dobiegło ku końcowi. Porozmawiałyśmy sobie o nowościach, o zamienniku dla retinolu, o powrocie do peelingów i myślę, że tutaj mamy wszystko na tą wiosnę przygotowane. Przede wszystkim Ciebie. Mam nadzieję, że masz już taki jaśniejszy obraz, w którą stronę chcesz iść, a kolejne nagrania na kanale już niebawem. Nie zapominaj o tym, że bariera hydrolipidowa dotyczy nas wszystkich, więc tutaj uważam, że ta nowość, każdy z niej skorzysta, jak i zarówno jeżeli chodzi o tą nowość pod oczy. Także kochana, to już będzie na tyle, żadnych więcej wymówek i do zobaczenia w kolejnym nagraniu. Cześć!